Cześć widzowie! Choć znana z drugiej części animacji pod tytułem Shrek Wróżka Chrzestna początkowo wydawała się być przyjaciółką rodziny królewskiej starającą się dbać o dobro Fiony, to jak dobrze wiemy ostatecznie okazała się ona główną antagonistką tej części animacji, dla której tak naprawdę istotna okazała się być jedynie chęć zaspokojenia jej własnych, niezwykle wygórowanych ambicji. Przedstawiony nam w tej części plan wróżki chrzestnej nie wydawał się jednak być zbyt skomplikowany, a mianowicie z jej rozmów z królem Haroldem wynikało, iż oboje umówili się już jakiś czas temu, że zaaranżują małżeństwo swoich dzieci, dzięki czemu jej syn wżeni się w rodzinę królewską i w przyszłości wraz z Fioną będzie rządził Zasiedmiogórogrodem, a ona sama będzie dzięki temu miała znaczący wpływ na funkcjonowanie królestwa. Z czasem jednak okazało się, że nie była to zwykła polityczna umowa, a bardziej dług wdzięczności, który żabi król zaciągnął u wróżki za to, iż ta za pomocą swojej magii uczyniła go człowiekiem, co w ogóle umożliwiło mu konkurowanie o względy królowej Lilian i dało jakąkolwiek szansę na zdobycie tronu. I choć wydawać by się mogło, że ożenek Fiony ze Shrekiem mocno namieszał w realizacji planu wróżki chrzestnej, który ta w drugiej części próbowała jeszcze desperacko uratować, to w tej serii, podobnie jak miało to miejsce w przypadku wielkiego planu Dumbledora, analizując wszystkie wydarzenia związane z tą postacią, na które mogliśmy natknąć się w każdej wydanej do tej pory części Shreka, postaram się udowodnić wam, że wcale tak nie było. A do momentu zdrady Harolda zakończonej śmiercią wróżki chrzestnej, wszystko szło dokładnie tak, jak ta sobie zaplanowała. Nawet włącznie z tym, że to nie jej syn uratował Fionę z wieży smoczycy. Wróżka chrzestna była postacią, która już od wielu lat posiadała w Zasiedmiogorógrodzie ogromnie wysoki status i cieszyła się dużym zaufaniem społecznym. Nie wynikało to jednak tylko i wyłącznie z jej kontaktów z rodziną królewską, choć te niewątpliwie również robiły swoje w tej kwestii, ale przede wszystkim z jej celebryckiego stylu życia i biznesowej działalności związanej z produkcją eliksirów, w które zaopatrywali się niemalże wszyscy mieszkańcy królestwa, niezależnie od klasy społecznej czy zasobności portfela. W galerii zadowolonych klientów sklepu wróżki chrzestnej widzimy bowiem zarówno księżniczki, jak i wiedźmy, co świadczy o tym, że za pomocą swoich eliksirów pomagała ona realizować swoje cele nie tylko dobrym postaciom, ale również i tym złym. Niemalże od samego początku działalność wróżki chrzestnej mogła więc budzić podejrzenia. Niemniej dopóki była ona jedyną osobą znającą prawdę o żabiej naturze króla Harolda, który właściwie tylko właśnie za sprawą jej działalności mógł cieszyć się swoją królewską pozycją, dopóty mogła ona rozszerzać swoje strefy wpływu zarówno wśród śmietanki towarzyskiej Zasiedmiogorógrodu, jak i antagonistów grupujących się w karczmie pod zatrutym jabłkiem, stając się dzięki temu niewątpliwie jedną z najbardziej wpływowych osób w całym królestwie.
Jednak ambicje wróżki chrzestnej sięgały znacznie dalej niż tylko pełna dominacja w sferze biznesowej i medialnej. A mianowicie marzyła jej się też władza nad całym królestwem, którą z powodu swojego niekrólewskiego urodzenia mogłaby przejąć właściwie jedynie poprzez wżenienie swojego syna w rodzinę królewską, a gdy ten zostałby już królem, dyktowanie mu, co ma robić i podejmowanie tym samym wszystkich najważniejszych decyzji z tylnego siedzenia. Wiedząc, jak bardzo książę z bajki był uzależniony od swojej matki, wydaje się, że mogła być ona niemal w 100% pewna tego, że nagle nabyta wysoka pozycja nie zmieni jego podejścia do niej i pozostanie on całkowicie od niej zależny, dzięki czemu ona sama pomimo braku królewskiego pochodzenia w końcu stanie się de facto najważniejszą osobą w państwie. By jednak doprowadzić do tego w możliwie jak najczystszy i nie wzbudzający niczyich podejrzeń sposób, uknuła ona bardzo skomplikowaną intrygę, która znacząco wykracza poza to, co widzieliśmy w filmie. Książę z bajki nie mógł tak po prostu bez niczego poślubić sobie królewskiej córki, ponieważ poza tym, że tytułował się księciem, to w oczach dworu i społeczeństwa był on jedynie synem sławnej celebrytki, podobnie jak jego matka, nie posiadającym żadnej legitymizacji do tego, by wżenić się w rodzinę królewską i przejąć w przyszłości władzę nad Zasiedmiogórogrodem. Wróżka chrzestna musiała więc dopilnować, by posadzić go na tronie w taki sposób, aby wszyscy włącznie z matką Fiony uwierzyli, że ma on do niego pełne prawo. Rzuciła ona więc niepostrzeżenie na Fionę urok, przez który co wieczór ta zmieniała się w ogrzycę, jednocześnie wmawiając Haroldowi i Lilian, że aby go odczynić, należy zamknąć ją w zamku strzeżonym przez smoczycę, w którym będzie ona czekała na swoje wybawienie i pocałunek prawdziwej miłości, co pozwoli zdjąć z niej urok, a jednocześnie cały czas wmawiając symultanicznie Fionie, że jej wybawicielem będzie książę z bajki, w co ta wierzyła przez całe swoje dzieciństwo do tego stopnia, że nawet niejako się w nim zakochała, choć nigdy nie widziała go na oczy. I teraz uwaga, bo w tym miejscu robi się naprawdę ciekawie. W przeciwieństwie do tego, co sądziliśmy do tej pory, czyli że to po prostu książę z bajki miał uratować Fionę i dzięki temu bohaterskiemu czynowi pozwolono by mu wżenić się w rodzinę królewską, koncepcja wielkiego planu wróżki chrzestnej zakłada, że wcale tak nie było, a książę przybył do wieży dokładnie w tym momencie, w którym zaplanowała to sobie wróżka. Ta bowiem nigdy tak naprawdę nie chciała, by jej syn uratował Fionę z wieży, aby przybył do niej chwilę po tym, gdy zrobi to już ktoś inny, a konkretnie jeden z rycerzy lorda Farquaada. Jeśli bowiem ratunek Fiony byłby niejako zarezerwowany przez wróżkę chrzestną w porozumieniu z królem Haroldem tylko dla księcia z bajki, to raczej nie dopuszczono by do tego, by zwierciadło reklamujące ją jako potencjalną kandydatkę na żonę dotarło do Duloc.
Pamiętajmy, że zwierciadło to należało albo do królewny Śnieżki, czyli przyjaciółki królowej Lilian, albo do jej macochy, a więc postaci ze środowiska antagonistów z karczmy pod zatrutym jabłkiem, z którym, jak już wam mówiłem w jednym z poprzednich akapitów, bardzo blisko związana była właśnie wróżka chrzestna. Oczywiście najbardziej logiczne byłoby to, że to królowa Lilian, chcąc ratować swoją córkę, zaanonsowała tam Fionę, gdyby nie jeden drobny szczegół. Jak wynika ze Shreka Forever, dosłownie chwilę później wybrała się ona wraz z Haroldem do przybytku Rumpelstiltskina w gnieździe czarownic, by nie zważając na związane z tym niebezpieczeństwo raz na zawsze załatwić tę sprawę za pomocą magicznego kontraktu, ponieważ nie widziała już innego rozwiązania. A przecież gdyby to ona wysłała zwierciadło do pełnego mężnych rycerzy miasta Duloc, to na pewno jeszcze przez jakiś czas byłaby pełna wiary w to, że uda im się uratować jej córkę. Z tego wynika więc, że to nie kto inny jak właśnie wróżka chrzestna wysłała zwierciadło do Duloc, by pragnący korony lord Farquaad zaczął kierować do Smoczej Wieży ekspedycje ratunkowe tak długo, aż któryś z jego rycerzy w końcu uratuje księżniczkę, która pomimo swojej niechęci będzie musiała ożenić się z jego panem. Bo samo to, że Farquaad wybierze Fionę, można było przewidzieć z niemalże stuprocentowym prawdopodobieństwem, ponieważ anonsowane tam jeszcze Kopciuszek oraz Królewna Śnieżka były jedynie częścią dworu Fiony, a tylko ona faktycznie gwarantowała prawdziwie królewską władzę. I w przeciwieństwie do ślubu Fiony z księciem z bajki, na którego społeczeństwo z czasem na pewno zaczęłoby patrzeć nieprzychylnym okiem nawet pomimo tego, iż ten uratowałby królewnę ze Smoczej Wieży, ślub z Farquaadem, który posiadał swoje ziemie, tytuły i zamek, byłby jak najbardziej akceptowalny społecznie. I choć za sprawą tego ślubu urok prawdopodobnie zostałby zdjęty, to Fiona z czasem byłaby coraz bardziej rozczarowana małżeństwem z okrutnym Farquaadem i wciąż w sercu nosiłaby tęsknotę za księciem z bajki, którego cudownym wizerunkiem od najmłodszych lat notorycznie bombardowała ją wróżka chrzestna, co w niedalekiej przyszłości ta zamierzała skrzętnie wykorzystać do tego, by niezauważalnie podmienić przy jej boku lorda Farquaada na swojego syna. Jak pewnie bowiem pamiętacie, wróżka chrzestna posiadała w Zasiedmiogórogrodzie monopol na produkcję magicznych eliksirów, które potrafiły zmieniać wygląd, a sam biznes był ponadto bardzo dobrze rozreklamowany w całej stolicy. Można więc założyć, że Farquaad po przybyciu do Zasiedmiogórogrodu dosyć szybko by się o tym dowiedział i pod wpływem manipulacji wróżki zdecydowałby się z takich usług skorzystać. Co by się z nim dalej stało, to już pozostawiam waszej wyobraźni, ale wróżka na pewno zadbałaby o to, by nigdy więcej do stolicy nie powrócił. Natomiast na jego miejsce podstawiono by księcia z bajki, który tak jak ochoczo udawał Shreka pod postacią człowieka, tak samo ku uciesze Fiony miałby udawać odmienionego lorda Farquaada, a przynajmniej do czasu, aż mógłby w końcu ujawnić swoją prawdziwą tożsamość. Zauważcie bowiem, że od strony dyplomatycznej wszystko w królestwie było przygotowywane pod to, by ostatecznie książę z bajki mógł oficjalnie zostać następcą tronu.
Widać to chociażby po sposobie zaadresowania listu z zaproszeniem Fiony i Shreka do Zasiedmiogórogrodu, gdzie jej męża określano właśnie jako księcia z bajki. Plan posadzenia swojego syna na tronie przez wróżkę chrzestną zostałby więc wykonany niemalże w białych rękawiczkach, bo jedynymi osobami, które by o tym wiedziały, byłaby ona sama oraz trzymany przez nią w garści król Harold. Niestety plan wróżki chrzestnej musiał zostać nieco zmodyfikowany w momencie, w którym Fiona ostatecznie odrzuciła zaloty Farquaada i wyszła za Shreka. Wynikającą z tego faktu komplikacją okazało się bowiem być nie tylko to, że w oczach społeczeństwa Shrek jako ogr po prostu nie nadawał się do sprawowania władzy, ale przede wszystkim to, iż on sam nie chciał tej władzy sprawować. Dlatego odwrotnie niż w przypadku Farquaada, wróżce ciężko byłoby w jakikolwiek sposób niezauważalnie podmienić go na swojego syna. Poza tym w tej sytuacji w całą akcję musiała też zostać zaangażowana Fiona, a to jeszcze bardziej utrudniało całe przedsięwzięcie. Bo nie dość, że ona sama zrobiła wszystkim sporą niespodziankę, zmieniając się na stałe w ogrzycę i ją również trzeba było odczarować, to jeszcze faktycznie pokochała ona Shreka, przez co dużo ciężej niż w przypadku Farquaada byłoby jej zaakceptować jego nagłą przemianę. Niemniej wróżka już od samego momentu przybycia Fiony i Shreka do stolicy mogła wykorzystać lojalność króla Harolda i dzięki temu, że był on jej bezgranicznie posłuszny, od razu zacząć realizować swój nieco zmodyfikowany plan. Zauważcie bowiem, że to właśnie zachowanie króla Harolda było tym, co zaprowadziło Shreka prosto w sidła wróżki. Zadbał on bowiem zarówno o bardzo nieprzyjemną atmosferę na zapoznawczej kolacji ze swoim zięciem, przez którą wzburzenie Fiony dało wróżce chrzestnej powód do tego, by wręczyć jej swoją wizytówkę, która następnie trafiła w ręce Shreka, jak również zatrudnił do jego zabójstwa kota w butach, co uświadomiło mu, że jeśli chce spędzić resztę życia z Fioną, to musi się poświęcić i skorzystać z usług wróżki. Ponadto moim zdaniem kot w butach był w początkowym okresie agentem na usługach wróżki chrzestnej, którego zatrudnienie przez Harolda do zamordowania Shreka było całkowicie fikcyjne i zostało zasugerowane królowi przez wróżkę po to, by ten, łamiąc ostatnią granicę przyzwoitości w tym, do czego może się posunąć w strachu o swoją pozycję, jeszcze bardziej się od niej uzależnił. No bo jak to możliwe, by kot, który był absolutnym profesjonalistą w swoim fachu, w tak dziwnie prosty sposób porzucił zadanie zlecone mu przez samego króla za naprawdę ogromną sumę pieniędzy? Mi osobiście nie wydaje się to w żadnym stopniu logiczne, no chyba że okazałoby się, iż tak naprawdę nie był on zatrudniony przez króla po to, by zabić Shreka, ale przez wróżkę chrzestną po to, by zaprowadzić go do jej fabryki i dopilnować, by skradł on właściwy eliksir, czyli ten, który zamieni jego i Fionę w ludzi. Zauważcie, że kot dziwnym trafem niby nieopatrznie niemal natychmiast zdradza Shrekowi, że został wynajęty przez króla, by go zabić, i tak samo szybko mówi mu, że zdaniem króla dla Fiony byłoby lepiej, gdyby był księciem z bajki, a potem z niewiadomych przyczyn chce mu towarzyszyć w drodze do fabryki. Ale to jeszcze nie wszystko.
To bowiem właśnie kot wspina się na półki w fabryce wróżki chrzestnej i przedstawia Shrekowi z początku tak niedorzeczne do wyboru eliksiry jak wywar z pędzi stolca czy wazelina, a gdy ten jest już lekko poddenerwowany, od razu sugeruje eliksir, który dziwnym trafem jest akurat tym, o który zgodnie z planem chodziło wróżce. Eliksir ten ponadto nazywa się Żyj długo i szczęśliwie i w przeciwieństwie do innych eliksirów jego nazwa na etykiecie jest pogrubiona, a przez to widoczna na pierwszy rzut oka. Tak jakby została ona specjalnie wyprodukowana właśnie w ten sposób, by nie było mowy o przegapieniu go na półce. Poza tym w normalnych okolicznościach sama nazwa Żyj długo i szczęśliwie dla eliksiru wydawałaby się trochę dziwna, lecz biorąc pod uwagę tyradę wróżki chrzestnej na temat tego, że ogry nie mogą żyć długo i szczęśliwie i to jak zgodnie z planem od samego początku wizyty Shreka w stolicy próbowała wywołać w nim poczucie, że Fiona nigdy nie będzie z nim szczęśliwa, to wszystko zaczyna się składać w jedną całość i nazwanie tego eliksiru akurat w ten sposób wydaje się jak najbardziej zrozumiałe. Ale ostatecznym dowodem na to, że wróżka chciała, by ten eliksir został przez Shreka zabrany i że wykorzystała do tego kota w butach, jest fakt, że kot w pewnym momencie nieopatrznie sam zdradził się z tym, że miał już wcześniej do czynienia z tym eliksirem, prawdopodobnie pokazywanym mu przez wróżkę. Cały napis na etykiecie w oryginale ma bowiem 25 słów. Natomiast gdy Shrek pyta kota, jak ten eliksir ma działać, ten dosłownie po 2 sekundach podaje mu dwa ostatnie z nich, czyli Beauty Divine, w polskim tłumaczeniu przetłumaczone na będziesz jak ten młody Bóg. Jeśli kot widziałby ten eliksir na oczy pierwszy raz, to czytałby etykietę od początku do końca, a wtedy dojście do tych dwóch ostatnich słów zajęłoby mu około 8 sekund. Natomiast on miał przygotowaną odpowiedź w czterokrotnie krótszym czasie, co oznacza, że już wcześniej musiał doskonale wiedzieć, co jest na niej napisane. Zresztą nawet już na samym balu w finale Shreka 2 niby przez przypadek, ale to właśnie kot ze wszystkich bajkowych postaci z ekipy Shreka dał sobie odebrać różdżkę, która ponownie trafiła do wróżki, przez co podejrzewam, że był jej wierny do samego końca i dopiero po jej śmierci praktycznie od razu zmienił front, sprytnie wykorzystując to, że nikt tak naprawdę go o nic nie podejrzewał. Dalsza historia jest nam już doskonale znana. Wróżka chrzestna, udając przed swoimi pracownikami, że została okradziona, tak naprawdę w głębi duszy triumfowała, sądząc, że pomimo przeciwności właściwie udało jej się doprowadzić swój plan do końca, szczególnie gdy podmieniając Shreka na księcia z bajki z pomocą króla Harolda, udało jej się wmówić Fionie, że to jej mąż. Z czasem wynikła jeszcze jedna drobna przeszkoda, a mianowicie różnice charakterologiczne między Shrekiem a księciem, które Fiona zaczynała zauważać. By temu zaradzić, wystarczyło jednak właściwie tylko spoić Fionę eliksirem miłości tak, by ta całkowicie zakochała się już w swoim nowym mężu.
I gdyby nie zdrada króla Harolda, który w ostatniej chwili nie zdecydował się podać jej zakropionej eliksirem herbaty, wszystko doszłoby do szczęśliwego dla wróżki końca. Choć z powodu wtargnięcia Shreka na bal, mieszkańcy królestwa dowiedzieliby się prawdy o księciu z bajki. Nie miałoby to jednak już żadnego znaczenia, bo nie dość, że Fiona kochałaby już wtedy księcia i chciałaby za niego wyjść, a on sam dodatkowo miałby protekcję i pełne poparcie ze strony króla Harolda, to wróżka miała w zanadrzu jeszcze jedną tajemnicę dotyczącą swojego syna. A mianowicie to, że od samego urodzenia w pewnym sensie należał on już do rodziny królewskiej, będąc bękartem Utera Pendragona, czyli ojca Artura i brata królowej Lilian. Ujawnienie takiej informacji oczywiście doprowadziłoby pewnie do wojny sukcesyjnej, ale i na to wróżka była przygotowana, a wręcz od początku miała nadzieję, że kiedyś do tego dojdzie. Zgodnie bowiem z teorią, o której wam już kiedyś opowiadałem i do której odnośnik wyświetlił się właśnie w prawym górnym rogu ekranu, książę z bajki był owocem romansu wróżki chrzestnej z Utherem Pendragonem, czyli bratem królowej Lilian oraz ojcem Artura, co oznaczałoby, że sam książę jest starszym bratem Artura, aczkolwiek pochodzącym z lewego łoża. I pomimo iż był on zaledwie bękartem członka rodziny królewskiej i sam Artur na pewno miał większe prawa do tronu, to mimo wszystko zapewniało mu to jakieś miejsce w linii sukcesji i choć nie tak wysokie, by miał on jakiekolwiek szanse zasiąść na tronie bez fortelu, który zaplanowała wróżka, to jednak odpowiednio wysokie, by społeczeństwo zaakceptowało go jako króla, gdyby już się na tym tronie znalazł. I to właśnie dlatego wróżka nie miała żadnych obiekcji co do tego, by puścić Shreka wolno, gdy udało się jej już podmienić go na swojego syna u boku Fiony. Zawsze bowiem zastanawiało mnie, jak to możliwe, że wróżka chrzestna pozwoliła na to, by Shrek tak po prostu sobie odszedł, pomimo iż w każdej chwili mógł on ujawnić prawdę o księciu, a znajdując się z nim sam na sam w komnacie, mogła go przecież bez problemu zdezintegrować za pomocą magii, tak jak chciała to zrobić pod sam koniec filmu. Jedyną odpowiedzią na to pytanie jest to, że wróżka nie musiała tego robić, bo Shrek był zagrożeniem jeszcze tylko do momentu wypicia przez Fionę eliksiru i faktycznego zakochania się przez nią w księciu, a wiedząc już, jak bardzo daje on sobą manipulować i nabierać się na jej gierki, nie podejrzewała, że zdoła do tego czasu przejrzeć jej fortel i będzie myślał, że Fiona po prostu już go nie kocha. Potem natomiast książę i tak musiałby w zaistniałej sytuacji ujawnić swoją prawdziwą tożsamość. Gdyby bowiem wszystko poszło po myśli wróżki i udawałby on Farquaada, to mógłby to robić właściwie do końca życia. Natomiast jak już wam mówiłem, wizja ogra na tronie Zasiedmiogórogrodu nawet w postaci człowieka mogłaby wywołać sprzeciw w wielu społecznych kręgach. Sama postać księcia i sposób, w jaki został on wychowany, też są bardzo intrygujące i świadczą o tym, że w rękach wróżki niemalże od samego początku był on tylko narzędziem do zaspokojenia jej chorej ambicji przejęcia władzy nad całym królestwem i to włącznie z samym jego poczęciem.
Czy nigdy bowiem nie zastanawiało was to, że syn jednej z najbardziej znanych celebrytek, jaką była wróżka, paraduje przed całym społeczeństwem jako ogr zmieniony w człowieka i nikt go nie poznaje? Co więcej, nie poznaje go nawet sama Fiona, która teoretycznie w dzieciństwie była w nim zakochana. Otóż jedynym wytłumaczeniem tego faktu jest to, że istnienie księcia z bajki było przez wróżkę od samego początku skrzętnie ukrywane przed społeczeństwem, a on sam dorastał wśród społecznych wyrzutków. No bo przecież jak wiemy ze Shreka 2, akurat siostra Kopciuszka wydawała się go znać. Wróżka chrzestna wiedziała bowiem już od samego początku, że w przyszłości, by przejąć władzę, książę przez pewien czas będzie musiał udawać kogoś innego. Oczywiście już od najmłodszych lat karmiła ona Fionę opowieściami o nim i o tym, że uratuje ją od klątwy, ale były to tylko teoretycznie niczym niepodparte marzenia, mające służyć temu, by w jej oczach to właśnie taki mężczyzna był uosobieniem ideału i by w przyszłości dzięki temu z radością zaakceptowała ona odmieniony wizerunek swojego męża. Książę natomiast wychowywał się wśród wyrzutków, by mogli się z nim utożsamiać i aby w przyszłości przekonał ich do walki o swoją sprawę, co zresztą stało się w Shreku trzecim. Gdyby bowiem coś poszło nie tak, jak właśnie miało to miejsce w przypadku śmierci Farquaada i książę musiałby się ostatecznie ujawnić, to jak dobrze wiemy, pomimo protekcji króla Harolda i Fiony oraz swojego królewskiego pochodzenia, część społeczeństwa na pewno dalej uważałaby go za uzurpatora i opowiedziałaby się po stronie jego młodszego brata, czyli oczywiście Artura, a to nieuchronnie doprowadziłoby do wojny o władzę pomiędzy braćmi. Gdyby natomiast wszystko poszło dobrze, to ryzyko, że któraś ze złych postaci ujawni prawdę o mężu Fiony, było naprawdę znikome, no bo przecież kto o zdrowych zmysłach uwierzyłby w jakieś spiskowe teorie ludzi znienawidzonych przez królewskie społeczeństwo i uwierających je jak kamień w bucie. Natomiast w przypadku ujawnienia się księcia, w konsekwencji zbrojnego konfliktu o władzę, dodatkowe siły w postaci wiedźm, entów, cyklopów i wszystkich pozostałych mrocznych stworzeń mogły okazać się decydujące, gdyż jak widzieliśmy w Shreku trzecim, była to naprawdę potężna siła, zdolna nawet do zbrojnego przejęcia stolicy. Na sam koniec chciałbym wam wyjaśnić jeszcze jedną kwestię, a mianowicie to, dlaczego wobec tego, o czym mówiłem w tej serii, książę mimo wszystko pojechał do wieży ratować Fionę i był szczerze zaskoczony tym, że jej w niej nie zastał. Otóż jest to wielki plan wróżki chrzestnej, a nie wielki plan księcia z bajki. I tak naprawdę sam książę jest tu tylko narzędziem w rękach wróżki do tego, by de facto to ona przejęła władzę, wobec czego nie zdawał on sobie sprawy z większości jej matactw. Wróżka obiecała księciu, że zostanie królem, jeśli uwolni Fionę z wieży i właściwie to tyle. Wiedział on też coś o jej układzie z królem Haroldem, no i potem zrozumiał jeszcze, że musi udawać Shreka. Poza tym był on całkowicie nieświadomy wszystkiego, co się wokół niego dzieje, robiąc tylko to, co kazała mu matka. A jej było nawet na rękę to, że książę jadąc do wieży poczuje się oszukany i zapała słusznym gniewem do Shreka i całej reszty osób, które jego zdaniem starały się odebrać należny mu tron, dzięki czemu w przyszłości również dużo łatwiej będzie mu zaakceptować prawdę o swoim ojcu i o tym, że tron ten faktycznie mu się należy.